Siemanko, dzisiaj byłem znowu w sklepie wędkarskim i musiałem kupić tak kukurydzę wędkarską z trapera miodową, taki bonbon z Jacksona, ma taki sznurek, jakby można sobie go zawiązać do podpórki. Tutaj też są takie dwa koszyczki do angielskiej metody tak zwanej. Stoperki do pelletu na włosa, takie brązowe, oraz dwa przypony wolframowe na szczupaka 25 cm, wytrzymałość 9 kg, tutaj widać. No. No i jeszcze kupiłem właśnie pellet trapera Big Carp 12 mm, wanilia ryba. Jak się tak wczujemy w ten zapach tej wanilii ryby, to bardziej czujemy zapach ryby. Jest taki mocniejszy zapach, a jeżeli weźmiemy taki jeden pelet do ręki i go powąchamy, to można powiedzieć, że więcej czuć wanilii. No i tak, no i po prostu te trzy rzeczy kupiłem w jednym sklepie wędkarskim, a te trzy rzeczy kupiłem w jednym wędkarskim sklepie. I ogólnie zapłaciłem coś koło 25 zł. Nie jest to zbyt dużo, no ale musiałem po prostu zakupić. To by było na tyle. Obserwujcie kanał, cześć.